Zaczynam sobie już tu wyciągać manele, toboły. Idę, muszę moje sprytne lampki zabrać z tyłu. Ach. Za chwilę boss już przyjedzie z drugą ciężarówką. Przed chwilą stawał, zatrzymał się Ohio Trooper. Dobra, moje lampeczki, które działają. Okej. No i co? I zaraz przywiezie mi na holowniku drugą ciężarówkę. Trzeba będzie się przepiąć. I wypad w trasę dalej. Oj, Smerfula, co ci doległo? Co ci doległo, chłopie złoty? Tu wszystko jest ok, ale hamulców to nawet nie zobaczysz, jakie są tarcze, wszystko pozakrywane. No nic. Trzeba tu wygrzebać coś. Teraz niby się rozjaśniło, ale nie dojrzysz. Choćbyś nie wiem co, jak olej teraz wygląda, jak opadł. Nie no, olej jest normalny, wody nie ma w oleju. Czyli na pewno do oleju woda nie poszła. Gdzieś coś robi ciśnienie. Wydmuchuję tym wężem, tym z czarnej pokrywy, co idzie tym. Wydmuchuję do odmy. I z odmy leci para strasznie, ale nie wiem czemu. I czy to... Ale jak tam płyn by się mógł dostać? Tak się zastanawiam teraz. Nie mam pojęcia. Bo żre płyn. A może kurde strzeliło kura turbo, co? I dlatego on tak chodzi jak na trzy cylindry. I może wali w turbo woda. Nie mam zielonego pojęcia, nie znam się na tym, wiecie. Może być. Ale to by dymił, nie? Jakby walił w turbo, to by na biało dymił. A to widać, że gdzieś tu spływa też, o.
HGW Smerfula, kurna, do dupy dałeś. I stoimy jak ćwoki, a tu jeżdżą jak, mówię wam, jak partyzanty. Dobrze, że tu pobocze szerokie, jak... Ale jedzie już boss. Jeszcze chwila. Ptaszek ładny przyleciał, kolorowy, siadł popatrzeć. Już drugi raz mi tak przyleciał tutaj patrzeć na mnie. Myślę, że może jakieś żarcie mam. Przerąbane, wiecie, bo niektórzy jak jadą, a zwłaszcza pick-upy tak z tymi grubymi rurami, co mają wydech, tak to jest tak głośno, że szok. Mówię, niedawno był State Trooper, pytacie, czy u mnie wszystko ok, ale bardzo miło zapukał. Wyszedłem, on mówi: driver, are you okay? Everything is okay? Ja mówię, że yes, officer, everything is fine. On mówi, the help is on the way. Sure, my boss is coming with another truck. I'm ready to move my stuff over. How long is gonna take? I say 2 more hours, maybe maximum. I'm gonna check with you later. Coś sobie wydrapałem na oczysku. Normalnie myślałem, że sobie oczy wydrapię. Tylko teraz jest najciekawsze, bo jestem tutaj, nie wiem, zostało mi chyba 700 coś mil. Nie będzie mnie stać już na stawanie na przerwę żadną, będę musiał stąd dojechać bezpośrednio na odbiór. Czyli co będzie, to będzie. iPassa se wziąłem, ok. iPass mam wyjęty, czyli na bramki. Tak patrzę, co jeszcze nie zabrałem. Na pewno wiecie, czego nienawidzę, jak się przesiadasz do drugiej ciężarówki. Tego, że nie masz uchwytów na telefony, na to wszystko, tak jak tutaj masz przygotowane, nie? Oj, dogonię was wszystkich, ale nie moim smerfulem. <laughs> Nie no. Ma już ciężarówka swoje najechane, nie? Już ma nakręcone i to są właśnie takie rzeczy, kiedy jesteś właścicielem ciężarówki, no takiego czegoś nie naprawisz. Bo jakby to były panewki, to bym sam dał radę. No. Wiecie, o co chodzi, z jakiego to filmu? Bo wiesz, Francja, jakby to były panewki, to bym sam dał radę. No tak samo ja bym tutaj sam dał radę, jakby to były panewki. Ale to jest coś konkretniejszego, także cały czas moje oko spuchnięte pewnie. Abu Dhabi, Abu Dhabi, psium, poleciał, a ja nie.
Dobra, nie będę wam tu truł gitary. O takie o. Głośno jadą te klasyki. Dobra, czekam dalej. Już jest szefo, będzie białe Volvo dzisiaj. Jak się jedzie, później wam wszystko pokażę. Nie chciałem przy szefie nic tutaj na tego bywać. Ale tak, wieje przez te uszczelki jak diabli. Nie wiem, czy to przez uszczelki, czy przez co, ale słyszę, jak dmucha. No ciężarówka ma 225 tysięcy mil przejechanych. To jest 2023 rocznik. Później wam go pokażę. To jest chyba ten mniejszy, nie wiem, kurczę, bo... Później wam wszystko pokażę, ok? Za bardzo nic teraz nie nagrywam, moi drodzy, bo jedzie kura pan policjant z boku, o. Zobacz. Na Harley'u władza. Co chciałem powiedzieć? Duża różnica jest, potworna różnica w jeździe. No i pokażę wam w środku, o ile mniejszy jest ten model Volvo 760 od 860, no wiecie, no to chodzi głównie o sypialnię, nie? Ale powiem wam, co mi się tutaj nie podoba w tym wszystkim, co tu jest. Widzę, że rozmawiałem z kolegą, że z Europy jest dużo rzeczy, tak jak w Europie te Campan Turbos jakieś, on mówi, te iSafe, kura, to wszystko, topografia czy coś, sam się przełącza, ale jeśli chodzi do Smurfa, to nie umywa się. Dosłownie nie chciałbym takiego Volva za cholerę. Jest koreczek! Co powiecie na takie rozwiązanie na kemping? Masz pick-upa i zakładasz sobie tylko takie coś. Tam na pewno jest tylko łóżko na dwie osoby. I sobie śpisz, żeby nockę spędzić, nie? Ale korczysko, ja pierniczę, już 25 minut się tak toczę. Nie dość, że ta ciężarówka jest jakaś dziwna. Jedno economic, ale podwójne wyskakuje. Minus 3, minus 6. Dasz mu na performance, z automat przełączysz, to i tak z powrotem przeskoczy zaraz na economic. Pod górę jak jedzie, to nie chcę przerzucać w ogóle. Na manual trzeba wcisnąć i dopiero wtedy można iShiftem cokolwiek robić, a tak to Kaskadia normalnie. Człowiek by jechał w nocy, tego by nie było w nocy. Ja już 45 minut tutaj tkwię. I tak tylko pyk, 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 pyk. Who knows, kiedy to się skończy. HGW. Jeszcze co gorsze, człowiek nawet nie ma tutaj CB radia, żeby zapytać się, co się dzieje. Tak jedziesz w takiej matni. Nie wiesz, co się dzieje.
Finałowo dojechałem do tego miejsca, co się coś tutaj narobiło się.
Take exit 48A, on the right, to Route 77 South.
Pizgnęli się? Na prostej drodze, jak to można? O, z wojskiem coś. Aha. Wojsko przywiozło kuchnię polową.
First right.
Jadę na truck stop. A, piździec.
Turn right at the traffic light.
Okej. Możesz ty. Dobra, wjazd.
Arriving at Flying J Travel Center, on the right.
Kurna, co on tak się rzuca? To nie, to jest ten, co mnie tu kiedyś zastawił, co tu nie mogłem wyjechać stąd.
Navigate on road, then take the second left.
Aha, Melton, kurwa, żeś wjechał flatbedem, no, bardzo ładnie. No i tu se stanę. Tak jak wtedy. <laughs> Może mnie nie zastawi nikt.
Aha. Patrzcie, car hauler wystaje i on nie może się wyrobić, żeby tego nie zahaczyć. No. I teraz ciekawe, jak on odbije w drugą stronę. Okej, wyłączyć zegarek. Dobra. Muszę naprostować troszeczkę. Przyszedłem skorzystać z kibla, nie? Bo dwójka przycisła. Ale mówię, jak już jestem, to prysznicę mam za darmo, to wolę użyć sobie, zrobić sobie prywatny prysznic. Wiecie, o co chodzi, nie? Żeby sobie w spokoju posiedzieć na kiblu. A przy okazji obmyć organizm, bo zaczynał dymieć już. Truck driver, który ani słowa po angielsku nie mówi. Nie mógł się dogadać. Teraz wam pokażę, co sobie kupiłem. Jajka, dwa wrapy, jedno mięsko. A stanąłem sobie na samym końcu. To następny ping-pong. O to mi chodziło kiedyś. Wytłumaczcie mi, jak można tak ciężarówkę doprowadzić. Co? Widziałeś to? Profesjonalny truck driver. Ciekawe, przestawiłem się, wiecie, tutaj się zrobiło takie miejsce jedno fajne. Przestawię się na nie. Także mnie tu nikt nie zastawi na wprost. Kurde, jak tu biegi długo trzeba, żeby weszły.
O. Dzisiaj to będę miał na wyjazd na wprost, to tutaj nikt nie powinien stawać. Bo tam jest ciężko później wyjechać, o ten car hauler wyjechał. No trudno, kiwo. Pewnie was interesuje, jak to Volvo tu wygląda. A więc tak, tam są buty. Spójrzcie, szafka na rzeczy. No to jest... Ja mam jeszcze o tyle więcej. Ok. Drzwiczki się zamykają, nie wiem. Tutaj na telewizor no jest ok. No wszedłby. Tam jest drugie łóżko, jest węższa, prawdopodobnie tak mi się wydaje. Materac jest o wiele węższy. Okienka jakie brudne, u. Tu jest jeszcze jakaś szafa, okej. O kurde, co tu wylatało? Jakieś cholerstwa. Wycieraczki stare. No tu by mikrofalówkę by trzeba było włożyć. Okej, o ile jest prąd do niej. Bo nie wiem, czy to Volvo ma. Tu jest, co tu jest, lodówka. I taki super turbo schowek. I to jest jako stolik. Ta ciężarówka jeszcze jest niewymyta w ogóle. To jest oryginalna lodówka w nim. I chłodnik, ale nie chłodzi. Nie wiem, jak ją się włącza. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie się lodówkę włącza. Muszę zobaczyć. Dobra. Teraz przechodzimy do przodu na 100%, bo to są ciężarówki niedawno kupione. Szef je kupił niedawno. One mechanicznie są robione, wszystko. I ten. I dopiero później pójdą pod czyszczenie. Czego nie lubię jeszcze. Zasłonki poobrywane. To jest ta dzielona. Widzicie, z magnesem takim na środku. O. Lipton. Nie podoba mi się to. Nie lubię, wolę dużą zieloną gąskę zasłanianą, nie? Moje Volvo tu ma duże szafki. Także tu jest o wiele więcej miejsca, ładniej to zrobione jest. O, tutaj pęknięte. Tam są szafki, tu u góry są zamykane. Jednej firanki w ogóle nie ma. Tej bocznej zasłonki, nie? Nie ma. I teraz tak, ten przedpokój tutaj, to on jest taki wąziutki. Pomiędzy łóżkiem a tym to prawie w ogóle miejsca nie ma. U mnie to jest jakiś przedpokój, przynajmniej w tym, co ja jeżdżę, nie? No tu jest ten kontroler, control panel. Coś tam mruga, stryka, spieprzony jest pewnie. W ogóle chłodzi? Chłodzi.
Powiem wam szczerze, że tak klaustrofobicznie troszkę. Klaustrofobicznie. Okej, tu się włącza. Ciekawe, czy będzie chłodzić w ogóle. Tylko na coś tak niechętnie domyka. Mówię, USB nie działają, radio nie działa. No jest trochę do naprawiania tutaj. Miałem wam pokazać, co sobie kupiłem do jedzenia. Dwa wrapy sobie kupiłem z indyka. 4 jajca. Kiełbaskę tą, takie mięsko. Ketchup i to. Dobra, trzeba jechać. Nic tu beze mnie. Tam się zablokowali już. Zobaczcie, poblokowali się tam. Tak jak myślałem. Każdy zawsze się pcha jak najbliżej sklepu, wiecie, żeby nie stanąć tu z tyłu. A ja przez to, że gum nie mam, no to się wpakowałem tam, żeby chociaż kura spacer zrobić taki, nie? O kura, Schneider. I co teraz? Mi się włączy zegarek Schneider i... Czy co, zanim mi się zegarek włączy, to ja sobie kura wyskoczę, koła przesunę do tyłu. Beczkowy bierze moją pozycję, wyjechał tam stamtąd i wjeżdża tu, gdzie ja byłem. Bo ludzie wiedzą, że patałachy później przyjadą i pozastawiają. Wiecie, o co chodzi, nie? Ja źle sobie zakręciłem. Okej. Bo staną ci przy krawężniku, ale staną jeszcze tutaj po 5 samochodów po lewej, nie? Tyle, że nie będzie miejsca wyjechać stąd. I teraz już jest ten moment, że zaczną się wszyscy zjeżdżać tutaj.
Sorry, Winetusy, że za dużo nie nagrywam, ale jakoś nie mam, wiecie, weny. Po pierwsze, telepie się wszystko. Po drugie, siedzenie ma jakiś defekt. Po 3 minutach schodzi z niego powietrze. Jedziesz jak Kryśka na Stefanie. Byś wozem drabiniastym jechał. Wiecie, jednak to powietrze w fotelu nam trochę te dziury tak trochę niweluje, nie? A ja jadę jak na Stefanie. Kryśka. I wiecie, głośno syczą te uszczelki, puszczają. Nowa ciężarówka, ja pierdziu. Ale ktoś ją też dobrze przyorał, wiecie? Te szafki to wszystko tak poniszczył trochę. Ale to tak jest, przyjmiesz jakiegoś barana, co nie dba i tak później niszczy, nie? Bo to nie jego. Kurwa, teraz w tym coś wyskoczyło, patrz. Jasny gwint, kurna, normalnie. Jak nie urok, to sraczka i przemarsz wojska. A ładna pogoda, a jadę, kurwa, jak na skazanie. Mówię wam, jak na skazanie jakieś. Co z tym kulantem znowu jest? Och, kurwa. Rozpacz, nie wierzę, rozpacz. W środku nocy jeszcze koreczek. What the heck. Zostało mi 50 mil, kurna, Jezus, jak... Nie no, to jest jakaś rzeźnia. Same ciężarówki. Jeździ nocami, mówili, nie będzie koreczków, mówili, a tu proszę, nie. I GPS podaje, że godzinę 20 minut dokłada mi. Oj, Bostonie, mój kochany, kurwa! Tu lata policja po prawym, po lewym pasie. Kurczę, pełno policji. A tu zwężka z 3 pasów na jeden. Powiem wam, że mam dosyć dzisiaj tej jazdy. Jeju! To wypadek był, czy co?
Jak na dyskotece. Gang walcowych tutaj jest. To nie tutaj dookoła, to wszędzie same construction. Oni pozamykają wszystko tutaj. Tak mało zostało, a ciągle tylko zjeżdżaj, zjeżdżaj i zjeżdżaj. Tracę nerw. Jadę gdzieś tu po tych zakamarkach, kurza, aż tu takie dziury są, że tu powinni testować wszystkie samochody, jak produkują producenci. Szyba w tej ciężarówce taka zarypana, że nic nie widać przez nią. Panowie i panie, tu są takie dziurska, ta ciężarówka tak się rzuca na tym. Poczekaj.
Turn left at the traffic light.
A, tutaj. Przerąbane, mówię wam. Bardzo zły dzień, bardzo. Nie podoba mi się ten dzień dzisiaj. Dobra. Trzeba się wcisnąć między dwie ciężarówki i spać. Ale tym skurczybykiem on szarpie. Szarpie na rywisty tak zwany. Zlata Express. Zgadnijcie, jakie kolory ma na ciężarówce? Żółto-niebieskie, nie? Dobranoc.